Jest rok 1846. W Europie rozpoczyna się wiosna ludów. Wiele państw ma problemy z zamieszkami w państwie, z buntami, a nawet rewolucjami. W tym przypadku Cesarstwo Austrii ma problemy z Królestwem Węgier, które próbuje odłączyć się od państwa.
Off the coast of Argentina, islands deep, with 1,800 people and 500,000 sheep.
Tymczasem we Francji monarchia zostaje obalona, a do władzy przechodzi republika.
To say they were invaded, everybody knows the name. A barren little colony had got a bit of fame.
W Niemczech dochodzi do pierwszej próby zjednoczenia Niemiec.
We stocked our ships full of British beer and bullets, mobilised the navy and we called up the Marines.
Niestety się nie udaje. Tymczasem po stronie austriackiej Węgrom udaje się zyskać swoją niepodległość, przez co Austria zostaje znacznie osłabiona.
We sailed 2 weeks till we reached the Falkland Islands, so we could teach a lesson to those bloody Argentines.
Tymczasem, gdy w okolicach Krymu dzieją się wielkie bitwy, to we Włoszech zaczynają się wojny, które mają na celu zjednoczenie państwa.
Maggie Thatcher was awakened in the middle of the night. She heard the Argentinians were calling for a fight. She summoned up her cabinet and met with the MPs and sent the pride of Britain to the stormy southern seas.
Tymczasem, gdy Włochy walczyły ze sobą tak naprawdę w wielkiej wojnie domowej, to państwo szwajcarskie, wykorzystując sytuację, zajmuje regiony miasta Besançon, anektując je do swojego terytorium.
We stocked our ships full of British beer and bullets, mobilised the navy and we called up the Marines. Sailed 2 weeks till we reached the Falkland Islands, so we could teach a lesson to those bloody Argentines.
Po pewnym czasie dochodzi do zjednoczenia Włoch.
Well, in came the Yanks, who had to have a say, so they sent Admiral Haig down Buenos Aires way.
Tymczasem po stronie rosyjskiej rozpoczyna się powstanie styczniowe.
He shuttled to and fro, always managing to spy.
Chociaż Polacy dzielnie walczą, zmagają się z wielkimi problemami.
The Argentines still refused to leave that barren British Isle.
Ostatecznie do ich państwa dołącza sam Kraków, który nie został ostatecznie zajęty przez nikogo.
So we stocked our ships full of British beer and bullets, mobilised the navy and we called up the Marines.
Tymczasem, gdy armia rosyjska miała problemy z Polską, po drugiej stronie Imperium Osmańskie zaczęło atakować Imperium Rosyjskie.
Sailed 2 weeks till we reached the Falkland Islands, so we could teach a lesson to those bloody Argentines.
Imperium Osmańskie przez tereny austriackie zaczęło wysyłać Polsce zasoby potrzebne do wygrania wojny, przez co po pewnym czasie Polska zwyciężyła powstanie styczniowe.
Well, the whole world watched as the British fleet drew near, and the battle for the Falklands finally here. They sank their ships, brought down their aeroplanes, and taught those cheeky archers not to mess with us again.
A w przypadku Osmanów zdobyli wybrzeże ukraińskie oraz Kaukaz.
We stocked our ships full of British beer and bullets, mobilised the navy and we called up the Marines.
Potem rozpoczęła się wojna prusko-austriacka, której postęp był bardzo trudny, lecz Prusy wygrywały na ten moment.
Sailed 2 weeks till we reached the Falkland Islands, so we could teach a lesson to those bloody Argentines.
W tej sytuacji powstało państwo Galicji i Lodomerii, które oddzieliło się od Austriaków.
All the local girls awoke and went for Sandy disembarked. He had a reputation that he liked to have a laugh. They covered him with kisses as they walked into the grass.
Tymczasem w Prusach rozpoczęło się powstanie wielkopolskie, które przyczyniło się do zajęcia Gniezna, Bydgoszczy oraz Torunia od Prus.
He said he never saw a better piece of British land. So we stocked our ships full of British beer and bullets. We mobilised the navy and we called up the Marines.
Niestety sam Poznań i Kalisz dalej zostają pod pruską kontrolą.
We sailed 2 weeks till we reached the Falkland Islands, so we could teach a lesson to those bloody Argentines.
Ostatecznie wojna prusko-austriacka się kończy i tak naprawdę oprócz zajęcia jednego regionu w Polsce oraz wyzwolenia się Galicji i Lodomerii, to nic to nie przyniosło oprócz strat ludności.
We stocked our ships full of British beer and bullets. We mobilised the navy and we called up the Marines. Sailed 2 weeks till we reached the South Atlantic, so we could teach a lesson to those bloody Argentines.
Niestety po stronie osmańskiej rozpoczynały się bunty, które doprowadziły państwo do straty swoich dwóch wasali, Wołoszczyzna i Mołdawia, które zjednoczyły się razem w jedno państwo, tworząc Królestwo Rumunii. Czarnogóra zajmuje Beranę oraz Trebinię. Serbia przejmuje tereny Sapny, Sarajewa, Nowego Pazaru oraz Prisztiny. Tymczasem państwo greckie zajmuje kiedyś stracone na północ przez siebie ziemię. Następnie powstała Albania, Macedonia oraz Bułgaria. A samo Imperium Osmańskie zostało zaatakowane również przez Rumunię oraz Imperium Rosyjskie. A na samym Kaukazie Turcja straciła tereny Gruzji oraz Armenii, a Azerbejdżan i wyzwolił się jako własne państwo, które było chronione przez państwa tureckie przy Morzu Kaspijskim. Jakiś czas później dochodzi do wojny francusko-niemieckiej. Francja początkowo zaatakowała jedynie Wielkie Księstwo Badenii, lecz wszystkie państwa niemieckie zjednoczyły się przeciwko samej Francji. Tymczasem gdy południowe Niemcy zjednoczyły się pod jedną federację południowo-niemiecką albo bawarską, to północne Niemcy zjednoczyły się pod jedną federację północno-niemiecką albo inaczej Cesarstwo Niemieckie. Jedynymi wyjątkami, które nie zostały wcielone w żadne państwo, to była Hesja, elektorat Saksonii oraz Księstwo Holsztynu, które było na ten moment kontrolowane przez Danię. Ostatecznie Francja upadła, spowodowało utworzenie państwa Alzacji i Lotaryngii, a Hesja i elektorat Saksonii razem z Holsztynem ostatecznie dołączyły do Cesarstwa Niemieckiego. Ostatecznie Wielka Brytania, której brakowało surowców oraz jej wojsko było znacznie osłabione przez brak zorganizowania, popadła w wojnę domową, w której Irlandia i Szkocja wyzwoliły się, przez co Szkocja i Irlandia zyskały swoją niepodległość, a z Wielkiej Brytanii została tylko Anglia. Tymczasem na południe od Polski, włączając Polskę, rozpoczęła się Wielka Wojna Centralna. Wskutek tej wojny Polska straciła Kraków oraz Busko-Zdrój. Austria zyskała północną Słowację, lecz straciła znaczne terytorium przez Włochy. Zostało utworzone państwo Chorwacji, Slawonii i Dalmacji, które pochłonęło również Bośnię. Królestwo Serbii zyskało Wojwodinę, a Rumunia zyskała dwa znaczące miasta, lecz rozpadła się na Rumunię i Mołdawię. Europa przez pewien czas była pokojowa, lecz Imperium Rosyjskie ostatecznie nie wytrzymało i podzieliło się na Litwę, Łotwę, Estonię, Finlandię, Białoruś oraz Księstwo Halicko-Wołyńskie, a sama stolica Rosji zmieniła swoje miejsce do Moskwy. Ostatecznie jakiś czas później odbyła się wojna polsko-niemiecka. Polskę wspierała Białoruś, Wołyń oraz nawet i sama Rosja. Wskutek tej wojny Polska zyskała Mazury oraz tereny przy Królewcu, wliczając nawet Kłajpedę, ale straciła Częstochowę. I tak naprawdę to by było wszystko, gdyby nie to, że w Szwajcarii zaczął rządzić ktoś, kto został odrzucony ze szkoły malarskiej w Wiedniu i przez swoje rządy prowadził dyktaturę w Szwajcarii, a był to sam Adolf. Na początku nie robił drastycznych ruchów, lecz po jakimś czasie zaczął nakazywać ludziom mordowanie ludzi rasy żydowskiej albo hebrajskiej. W roku 1937 zaanektował Alzację, ale każdy to pominął, ponieważ Alzacja i tak nie była przez nikogo uznawana jako poważne państwo. Jakiś czas potem Szwajcaria utworzyła sojusz z Włochami, którymi rządził sam Benito. W roku 1939 Szwajcaria oraz Włochy zaatakowały Imperium Austriackie. Szwajcaria zyskała tereny aż do samego Linzu, a Włochy Tyrol oraz Villach. A sama Austria rozpadła się na Słowację, która była kontrolowana przez Szwajcarię, oraz Czechy, które również były kontrolowane przez Szwajcarię. Tym razem świat już nie milczał. Francja zaczęła przygotowywać swoje wojska na granicy ze Szwajcarią oraz Włochami. Podobną sytuację robiło państwo południowo-niemieckie, które widziało, co się zbliża i obawiało się tego, że to może być ich koniec. Tymczasem do władzy w Cesarstwie Niemieckim dochodzi ta sama partia co w Szwajcarii. W Niemczech zaczyna rządzić sam Goebbels. Królestwo Bawarii zostało otoczone z każdej strony przez państwa, które były zaprzyjaźnione z Szwajcarią. Ostatecznie Królestwo Bawarii tego samego roku co Austria zostały zaatakowane. Królestwo Bawarii, chociaż nie straciło jeszcze Monachium, to już było po nich. Musieli się poddać. Ostatecznie Szwajcaria zanektowała Czechy oraz Słowację do swoich terytorium. Ostatecznie sam Adolf zadecydował, że stolicą państwa zostanie Linz. Decyzja została ta podjęta, dlatego że miasto znajdowało się mniej więcej w środku terytorium oraz niedaleko w tej miejscowości znajdowało się same miejsce urodzenia Adolfa. Ostatecznie zostaje stworzony pakt antyszwajcarski, w którym znajduje się Francja, Anglia, Belgia, Luksemburg, Niderlandy, Węgry oraz Chorwacja. Przez jakiś czas nastał pokój, a państwa Europy Centralnej stworzyły własny pakt. Do paktu należała Mołdawia, Księstwo Halicko-Wołyńskie, Królestwo Galicji i Lodomerii, Polska, Białoruś, Litwa, Łotwa oraz Estonia. Pakt ten nazywał się Międzymorze, a jego pierwszym skutkiem było połączenie Polski oraz Galicji i Lodomerii w jedno państwo, co spowodowało utworzenie jednego dużego państwa polskiego. Tymczasem na Bałkanach wybuchła wojna bałkańska, w której Królestwo Serbii zaatakowało Chorwację razem z Czarnogórą, ale jednak miało też wojnę z Albanią i Bułgarią. To ostatecznie spowodowało utworzenie Slawonii, Chorwacji oraz Słowenii, stratę przez Serbów całego Kosowa, ale za to zyskanie praktycznie całej Bośni i Hercegowiny. Do samego sojuszu szwajcarskiego dołącza Słowenia i w tym momencie w sojuszu znajdują się cztery państwa. Jakoż iż nigdy nie odbyła się kolonizacja Afryki, państwa szukały surowców, a najlepszym wyborem było albo handlowanie, albo atakowanie. W tym przypadku wybrano tą drugą opcję. Wojska III Rzeszy oraz Szwajcarii wyruszyły na północ. Pierwszym ich celem była Dania, której na początku zaproponowano, albo dołączają do sojuszu, albo zostają podbici. Niestety musieli ulec. Ich głównym celem była Szwecja, której już nawet nie pytali o zdanie, tylko po prostu ją zaatakowali. Gdy armie niemieckie wkraczały do południowej Szwecji, wojnę całemu sojuszowi szwajcarskiemu wypowiedział pakt antyszwajcarski, czyli Francja, Anglia, Luksemburg, Belgia, Niderlandy oraz Królestwo Węgier wypowiedziały wojnę tym państwom.
Na początku państwa te zyskały Alzację i Lotaryngę oraz inne niewielkie miejscowości przy granicach Węgrzech oraz Niderlandach, ale niestety nie spodziewali się, że armie niemieckie i szwajcarskie razem z Włochami i Słowenią są tak dobrze zaopatrzone i technologicznie rozwinięte, przez co przebijanie się dalej okazało się o wiele większym problemem, niż się spodziewano. Ostatecznie Szwecja tak naprawdę została podbita, a jedynie gdzie jej zostały tereny to w północnej Szwecji albo Laponii, przez co teraz pakt szwajcarski, albo inaczej Axis, zyskały dostęp do surowców, które pomagały produkować broń, czołgi oraz inne sprzęty wojskowe. Ostatecznie powstało państwo Międzymorza, które było połączeniem Polski, Galicji, Lodomerii, Księstwa Halicko-Wołyńskiego oraz Mołdawii. Zostały jeszcze tylko cztery państwa, które miały dołączyć do tego samego państwa. Tymczasem państwa Axis zaczęły wielką ofensywę Francji oraz Węgry. Francja straciła takie miasta jak Lyon, Marsylia, Nicea. Zostało całkowicie podbite państwo Niderlandów, Belgia straciła Brukselę, a Węgry straciły całkowitą kontrolę nad Słowacją oraz Szombathelyami i Miszkolcem w samym terytorium Węgrzech. Ostatecznie do państw Axis dołączyła Rumunia, która odebrała Węgrom terytorium Transylwanii oraz miasto Debreczyn. Ostatecznie Węgry zostały podbite i zostały wcielone jako niewielkie państwo do państwa Axis. Ostatecznie Francja praktycznie cała się rozpadła, a wojska szwajcarskie i niemieckie znajdowały się przy Paryżu. Włochy nawet graniczyły ze samą Hiszpanią. Tymczasem Międzymorze zjednoczyło się wielkie jedno państwo. Ostatecznie wojska niemieckie i szwajcarskie weszły do Paryża, co oznaczało kapitulację państwa francuskiego. Po kapitulacji Francji zostało utworzone państwo Vichy, które miało stolicę blisko granicy ze Szwajcarią, żeby na wszelki wypadek, gdy Francja będzie chciała się zbuntować, mogli szybko zająć miasto, w którym znajduje się ich cały rząd. Następnym celem Szwajcarii oraz całego Axis były Bałkany. Wojna na Bałkanach była bardzo łatwa, ponieważ państwa były wymęczone wcześniejszą wojną bałkańską, a Słowenia całkowicie została obudowana przez Szwajcarię. Z mapy zniknęła Chorwacja, Slawonia, a Bułgaria i Serbia zostały całkowicie już prawie podbijane. Ostatecznie państwa bałkańskie, z wyjątkiem Grecji, zostały podbite. Teraz państwom Axis została tylko wojna z Międzymorzem. Chociaż Międzymorze starało się bardzo utrzymać na froncie, nie mogło wytrzymać presji zostania zaatakowanym przez trzech stron naraz. A jeszcze z drugiej strony na wojnę ruszyło Imperium Rosyjskie, które pragnęło odzyskać swoje dawne stracone ziemie. Ostatecznie po wojnie nic nie zostało z Międzymorza, oprócz Królestwa Polskiego, które i tak było zarządzane przez Szwajcarię i było w Axis. Na sam koniec została jedna wojna, która nie była planowana, lecz ostatecznie władze zarządziły, żeby zaatakować Imperium Rosyjskie. Na początku państwa Axis z łatwością zajmowały tereny, wchodząc nawet do Kijowa i przebijając się przez sam Dniepr. Wojska Axis zajęły ostatecznie sam Mińsk, wchodząc nawet do Kaukazu. Imperium Osmańskie wykorzystało tę sytuację, dołączając do wojny, zajmując część terytorium, ale ostatecznie odłączając się od wojny, tylko z tym, co zyskali. Zaczęły się bitwy o Wołgograd, Petersburg oraz Moskwę. Lecz była to zima, a zima to było terytorium, w którym Rosjanie wiedzieli, co robią. Chociaż Rosjanie nie byli zbyt potężni na moment, zebrali całą swoją armię, ludzi z całego państwa i zaczęli odbijać. Odepchnęli armię spod Petersburgu i Moskwy, lecz Kaukaz był już cały stracony. Ostatecznie po drugiej stronie Irlandia i Szkocja dołączyła do państw antyszwajcarskich i ich połączone siły desantowały się na wybrzeże francuskie. Sama Francja zaczęła się buntować przeciwko faszystowskim rządom. Do państw antyszwajcarskich dołączyła również Hiszpania i Portugalia, które nie uczestniczyły konkretnie w wojnie, ale wspomagały państwa antyszwajcarskie w wojnie. Podobną rzecz robiła Grecja oraz Imperium Osmańskie, tylko że w tym przypadku te dwa państwa wypowiedziały nawet wojnę państwom szwajcarskim. Jest to jeden z niewielu przypadków, gdzie Turcy i Grecy współpracują ze sobą. Ostatecznie armie rumuńskie zostały otoczone przy Rostowie, niemieckie razem ze szwajcarskimi zostały otoczone przy Rydze. Ostatecznie przeciwko faszystowskim rządom, po stracie wielu terytoriów, również z całą Francją oraz Beneluxem sprzeciwił się rząd polski, węgierski oraz duński, a Szwecja wróciła do swojego stanu początkowego. Tymczasem we Włoszech wybuchła wojna domowa. Polska odzyskała Królewiec, Węgry odzyskały Transylwanię oraz Słowację, a Bukareszt został zajęty razem z Serbią oraz Czarnogórą. Rumunia kapituluje. Słowenia oraz Włochy ostatecznie zmieniają swój rząd, dołączając do państw antyszwajcarskich, a armie węgierskie wkroczyły do Wiednia. Tymczasem wojska polskie, angielskie były już pod Berlinem. Gdy Berlin został zajęty, Trzecia Rzesza skapitulowała, a w wojnie została sama Szwajcaria. Jakiś czas później w biurze samego Adolfa znaleziono jego ciało, a obok na podłodze leżący pistolet. Szwajcaria kapituluje. Ostatecznie został podpisany traktat pokojowy w Lyon. Szwajcaria całkowicie przestała istnieć z mapy. Została podzielona między południowe Niemcy oraz Francję. Włochy straciły północną część terytorium przez Francję, Sardynię oraz Maltę przez Wielką Brytanię. Niemcy zostały praktycznie całkowicie podzielone. Nawet państwa takie jak Luksemburg, Niderlandy, Dania, a nawet i Czechy i Polska zyskały terytorium od Niemiec. Polska trzyma się lepiej niż zwykle, rozciągając się prawie spod Berlina do Lwowa, Królewca i Krakowa. Królestwo Węgier ma ogromne terytorium rozciągające się ze Słowacji do Transylwanii. Słowenia została znacznie pomniejszona o terytorium. Powstała Chorwacja, Bośnia i Hercegowina, Czarnogóra, Serbia, Albania, Bułgaria, Rumunia oraz Mołdawia, a Grecja i Imperium Osmańskie zajęły swoją zasłużoną część terytorium. Powstała również Wielka Brytania z połączenia Anglii oraz Szkocji, a Austria zyskała za to Tyrol. I właśnie tak zakończyły się rządy Adolfa w Szwajcarii. Ogólnie to jeśli wam się podobał ten odcinek i chcielibyście więcej takich, to możecie napisać w komentarzu, na przykład co chcecie. Oczywiście wbijajcie na Discorda. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!